Mamy tu gierkę Granny trzy. Gramy na poziomie ekstremalnym. Nie no, na normalnym zagramy, bo to nie ma sensu. O! O. Wszystko pozamykane tu jest. Ale sobie kurwa jądro ścisnąłem udami, ja pierdolę. Pierdol się. Kurwo, zamknij mordę, nie sprzedawaj mnie. Nie sprzedawaj mnie, chamie jebany! Pochuj mi to. Kto przyszedł do sklepu? What the fuck? Ktoś tu chodzi? O kurwa. Dobra, co mam zrobić z tym kurwa o tym? O tym. Co było? Siema, za co siedzisz? Co to ogólnie jest? O! Jebać tą slenderinę, babka idzie! Babciu! O! Co? Jak on to zrobił? Bo po prostu się kurwa boi człowiekowi zapierdoli mi taką petardę? Aha, mega gierka. <laughs> A mnie kurwa, śpiący, śpiący dziadek mnie kurwa ograł, nie? Jebany. Dobra, tu jest ta, niech to, niech to będzie tutaj, jebać. Eluwina, twoja stara się... O, wypina! Kurwa, nie mogę, ej, nie, nie, nie można grać, nie można grać z tą jebaną Slenderiną. Z nią się kurwa nie da grać. Z nią się kurwa nie powinno grać w tą jebaną grę. Ona się pojawia kurwa z dupy i mnie straszy. Można, ale nie trzeba i nie powinno się. Bo ja nie mam zamiaru kurwa grać w horror, gdzie cały czas ściskam kurwa tak mocno uda, że aż mam, aż, aż mnie kurwa odcina dopływ krwi do mózgu. Nie mogę tak robić, serio. To boli. Babka poszła na dwór, dobra, git. Dziadek wstał!
Ja pierdolę. Poszedł już? Poszedł. Kurwo, nie pukaj, kurwa, emerytom do domu, pojebało cię, patrz. Ja pierdolę, idzie babka po mnie. A co ty odpierdalasz, Mork? Nie widzisz, że mnie kurwa goni babka z wałkiem do ciasta? A. A, poszła już. No i git. Najważniejsze jest nie wpłynie to jebaną slenderinę, bo to jest największy ściek kurwa w tej gierce. A tak to wszystko inne jest łatwe i do ogarnięcia. No nie widzę problemu. Oni poszli. Kurwo, nie trafiłeś! O ja pierdolę. Tam jakaś deska była ogólnie, nie? Tam jakaś deska leżała, którą trzeba ogarnąć. Poszedł? Serio? Dziadek może strzelać? Nie miałem pojęcia. Jebany pułapki zostawia. Mega. Do mnie moja desko! O. A mu zapierdolę z tej dechy, kurwa, nie? Eluwina. Kurwa! A! Wejdź w to, ty kurwa ruro. Właź w to! Aha. Otworzę sobie na luzie, patrz. O. Awaryjne wejście. Naboje do shotguna tu są. Kurwa, ogólnie... A, nie ma prądu. E, ogólnie tu jest strasznie, kurwa, dużo rzeczy, które trzeba znaleźć, poszukać i do odpowiednie miejsce włożyć. Nie wiem, czy to ogarnę, widzowie. Może być delikatny problem. Proszę, ta jebana psychopatka chodzi, kurwa, z kijem po chałupie. Kurwa, przez ściany ładuje ham. Gdzie tu się schować mogę? O kurwa. Łe. No, strzelaj do Polaka. Kurwa, movement. Ua!
O! Se! Kurwa, deskę zostawił. No. Ja pierdolę. No i co? Uff, ile razy mogę się wyjebać w tej gierce, zanim będzie koniec? Pięć? Lose. Ja skrzypnąłem, czy nie? Co to kurwa jest? O! Koniec, nie gram, nie gram. Jebać tą grę. Jebać tą kurwa slenderinę jebaną tak samo. Ja nie mam za... Nie no, kurwa duet przyszedł, Rocky Royo. Wypierdalaj. Nie wychodzę stąd. Nie wychodzę. Clear. Cześć tata. Dobra, muszę zacząć grać, bo... Ale... Zapałki. Kurwa, muszę pamiętać, gdzie co położyłem, no bo... Ja pierdolę. Rura. No co? No co? Jak się porusza to mi?
Do you want to play hide and seek?
I want to play hide and seek. Babka idzie wyruchać. Granny. Nie pierdol, że on przyjdzie, że on przyjdzie spać. Nie gadaj, że on się położy spać. Jak w jakimś jebanym... <laughs> Jak w jakimś jebanym filmie, kurwa. Dawaj to. Idę ci babkę odpierdolę teraz, pa. Gdzie jest Granny? To wstał. <gasps> Kurwa, weź se go!
Wejdź mi stąd, kurwa, babo.
See you.
Aha. Zobaczy mnie, zobaczy mnie, zobaczy mnie, zobaczy, zobaczyła, zobaczyła mnie. Mam się nie schować. Kurwa, kurwa. Lufa mi wystaje. O tak. A mnie jebany. Bojówka, człowieku. Obrzyny A O D. O kurwa, Wiktor Wronka. Poszedł stąd. Chcę klucz. Nie. Co teraz? Czemu serce bije? Nie gadaj, że dziadek wejdzie na dach. Nie pierdol, że na dach wejdą za mną. Mogą? Czego ten klucz jest? A wie o mnie? O co chodzi? Czemu ona, czemu ona wiedziała o mnie? O to jakiej ptaka zabije, to ona wkurwiona jest? Ja, dobra, gram od nowa w to jeszcze raz, bo to nie ma sensu. Pytania, jaki chuj. Babka. Dobra, skupmy się na gierce. Koniec pierdolenia. To było przykre, wiesz? Aha, super. Naprawdę mi przykro. O kurwa. Nie, duet przy...
Aha. Ja pierdolę, nie mogę w to grać. Ej, brzuch mnie, naprawdę mnie brzuch... Kurwa mać, nie mogę, pierdolę tą grę.